Do sprzedania duża działka o powierzchni lekko ponad jednego hektara, położona przy ulicy Bielawskiej w Głownie. Dodatkowo możliwość dokupienia niecałego hektara działki rolnej, położonej z tyłu z bezpośrednim dostępem do tej działki. Na terenie działki znajduje się nowo wybudowany garaż dwustanowiskowy z pomieszczeniem gospodarczym, który zapewni bezpieczne i wygodne miejsce do przechowywania pojazdów oraz narzędzi. Ponadto na terenie działki znajdują się dwa zarybione stawy rybne z głębokością dochodzącą do około czterech metrów, w których nawet podczas największych suszy nie brakuje wody, oraz z piękną roślinnością wodną. Na mniejszym stawie przy lesie zostało zbudowane drewniano-stalowe molo. Między stawami znajduje się studnia głębinowa. Cała działka jest ogrodzona i znajduje się na płaskim terenie. Wychodząc przez furtkę z tyłu działki rozpościera się z góry piękny widok na łąki i rzekę. Za stawami znajduje się prywatny las. Na działkę zostały specjalnie sprowadzone z Gór Świętokrzyskich ogromne piękne kamienie, piaskowce, marmury i wapienie. Z kamieni tych zbudowane jest molo na większym stawie. Na działce założony jest monitoring z rejestratorem na szesnaście kamer. Dzięki dużej powierzchni działki istnieje możliwość wybudowania własnego domu, co zapewni przyszłemu nabywcy pełną swobodę aranżacyjną oraz prywatność. Okolica cechuje się spokojem i ciszą, co sprawia, że jest to idealne miejsce dla osób szukających wytchnienia od miejskiego zgiełku. Wszystkich zainteresowanych zapraszamy do kontaktu w celu umówienia się na dzień pokazowy.